Os. Witam na kolejnym treningu, to jest czwarty nasz trening yy, internetowy, wirtualny. Staramy się ćwiczyć w domu, tak jak mówiłem już wcześniej, yy, systematycznie, wszystkie powtórzenia po minimum dwadzieścia razy, dla tych bardziej ambitnych po pięćdziesiąt powtórzeń. Zaczynamy dzisiaj od techniki Ushiro Yokogeri. Os. Z obrotu kopiemy na brzuch. Staramy się za każdym razem wrócić do pozycji, z której zaczynaliśmy. Os. Teraz wykonujemy sobie techniki, tradycyjne techniki z zakresu uraken. Zaczynamy uraken shomenuchi, uraken uchi uchi, uraken sai uchi, uraken hizouchi. Os. Zrobimy sobie dzisiaj jeden blok Shuto Mawashi Uke. Dla tych, którzy jeszcze nie umieją, zaczynamy sobie z pozycji Kokutsu Dachi. Rączki w ten sposób, przyciągamy ręce do żeber, tutaj pod pachę, ręce nad głowę, hop. I teraz cały ruch. Os. Dzisiejsze Renzoku Waza, kombinacje technik ręcznych będziemy wykonywać naprzemiennie, raz lewa strona, raz prawa. Za każdym razem będziemy po jednym powtórzeniu zmieniali pozycję. Wykonujemy w ten sposób dwadzieścia powtórzeń minimalnie. Zaczynamy od Kizami Tsuki, Kizami Tsuki, Gyaku Tsuki, czyli lewy, lewy, prawy, prosty. Zmieniamy pozycję na prawą. Zmieniamy pozycję na lewą. Zmieniamy pozycję na prawą. Os. Kolejna kombinacja to będzie Kizami Tsuki, Gyaku Tsuki, Mawashi Uchi. Również zmieniamy pozycję przy tym. Zmiana pozycji. Zmiana pozycji. Zmiana pozycji. Os. Trzecia i ostatnia kombinacja dzisiaj to jest Kizami Tsuki, Gyaku Tsuki, Shita Tsuki, Gyaku Tsuki. Wykonujemy w ten sposób powolutku najpierw. Kizami, Gyaku, Shita, Gyaku. Zmiana pozycji.
Os. Renzoku waza, kombinację technik nożnych. Zaczynamy sobie Gyakutsuki, Shitatsuki, Hizageri, czyli Gyakutsuki, Shitatsuki, Hizageri. Kolejna kombinacja to jest Shitatsuki, Kizamitsuki, Gyakutsuki, Shitatsuki, Hizageri. Os. Ostatnia kombinacja Kizamitsuki, Gyakutsuki, Kizamitsuki, Maegeri. Os. Pamiętajcie tylko jednej rzeczy, żeby wszystkie kombinacje wykonywać na lewą i na prawą stronę po minimum dwadzieścia razy. Taki jest standard. Tak jak mówiłem wcześniej, dla tych bardziej ambitnych może być pięćdziesiąt powtórzeń. Os. Na zakończenie oczywiście tradycyjne seiken. Dzisiaj wykonujemy trzydzieści pięć powtórzeń seniorzy, dwie serie po trzydzieści pięć, dzieci dwa razy po dwadzieścia dwadzieścia pięć powtórzeń.
Trzy, go, rok, sycz, hacz, kyu, dżu, ycz, ne, san, szy, go, rok, sycz, hacz, kyu, dżu, ycz, ne, san, szy, go, rok, sycz, hacz, kyu, dżu, ycz, ne, san, szy, go.
I na zakończenie kopnięcia samurajskie. Seniorzy dwa razy po trzydzieści, dzieci dwa razy po dwadzieścia. Os!